Dzień dobry dzisiaj wszystkim, oto ja, Minecraft Zabójca 1, 2, 3. I tak, dzisiaj sobie porozmawiamy o Minecrafcie. Tak, jest nowa wersja Minecrafta 1.4.2. Tam możemy sobie siać marchewki, ziemniaki i tam już nie pamiętam. I można jest nowy, jest wiedźma, nietoperz, takie różne tam, nietoperz, wiedźma i wente. Łatwo go zrobić, no fajny. Ja tylko dzisiaj sobie z wami pogadam, bo fajne są te, jak to się nazywało? Tak. Jest latarnia, którą możemy sobie nagrać wszystkiego, co ile chcemy. Na przykład jak chcecie, na przykład subskrybujcie, tak, co tam powiedzieć, dobra. Teraz będziemy musieli, tak wygląda ten. No i co jeszcze tam dodali, tak, takie murki, ładne, tego nie przyjdziecie i głowy wszystkich potworów, oprócz w piekle slime'ów, taki, wiecie. Dziękuję za obejrzenie mojego filmika, może wam się spodobał, subskrybujcie, komentarze, opisy, dziękuję.